Siema, VEGEa Quas z tej strony. Skalary właśnie mi składają ikrę, jak widzicie, korzeń jest przewrócony, a akwarium się odbija całe światło, ponieważ jest zgaszone światło, bo od światła ikra pleśnieje. Widzicie, skalary są przegonione na ten róg. Wszystkie cztery. Tutaj są trzy, a tam czwarty siedzi za rogatkiem. Korzeń jest przewrócony, ponieważ zaczęły mi składać ikrę na korzeniu, a ja chciałem, a korzenia mi szkoda odcinać. Po drugie bym nie miał warunków na razie. Jakbym wyjął ikrę, to by mi ikra spleśniała. Więc korzenia wywróciłem, poruszyłem nim, żeby się bały. A tutaj mi składają ikrę właściwą na trzech liściach aż. Zobaczcie, patrzcie jak gęsto. To jest ponad 500 jajek. Na żabniczce. Tutaj. I tam to jest chyba też ze 4 tylko jajeczka, czy z 5 na tym takim sterczącym liściu. Ale tutaj to jest po prostu masakra liści. Nie chcę ich denerwować, także siema. Następny filmik to jak już będą jajka w kotniku.